Mówi, będziesz. Na jakiej podstawie? Na podstawie tego, że miał dobre życie? No nie, bo gdyby miał dobre życie, to by nie wisiał na krzyżu. Hmm? Na podstawie tego, że wyznał, że Ty możesz mnie wyciągnąć z tego, co mnie zabija, co mnie gniecie, co mnie niszczy, co mnie ogranicza, co mnie obciąża, ze smutku, z mroku, ze śmierci, z grzechu i tak dalej. Hmm? Więc jesteście chciani, kochani i nie musicie się zmieniać. Człowiek się chce zmieniać nie dlatego, że musi, tylko dlatego, że widzi, że to syci jego serce, syci jego serce. Dlatego się zmienia, a nie dlatego, że musi. Hmm? W zakrystii ostatnio była taka sytuacja, być może ta osoba jest tutaj. Jeśli tak, niech mi wybaczy, że ją przywołuję. Po drodze krzyżowej była kolejka do katechety, żeby podpis zebrać. Ja właśnie dlatego przestałem chodzić do kościoła, bo były jakieś podpisy. Nie? Bo, bo mama kazała, bo mówi, że tradycja. Ja mówię, mama, tradycja to w sumie tradycja. Nie chodzę. I stoi kolejka do katechety po podpisy. I stoi taka dziewczynka bardzo ładna i ja mówię, te podpisy się niebawem skończą. Ona była w trzeciej gimnazjum chyba. A ona odpowiada, niedługo wszystko się skończy. Czyli także moje chodzenie do kościoła, do tej zakrystii, po bierzmowaniu fru out. Młodzi ludzie, też nim byłem i ojciec, i pan Jarek też, i myślę wielu z nas tutaj yy, nauczycieli, yy, gdzieś po drodze zostawia Pana Boga i się przestaje Kościołem interesować, bo ten Kościół nam nie odpowiada. I zobaczcie, to jest bardzo dobre słowo. On nam nie odpowiada. Nie odpowiada na co? Na to, czego potrzebuje i czego szuka twoje serce. Dlatego chciałbym, żebyśmy wspólnie włożyli kij w szprychy, aby trochę wykoleić nasze widzenie, czy Kościoła, czy wiary, czy Pana Boga. Żeby zrobić pierwszą prezentację, która będzie wykolejać troszkę nasz obraz Pana Boga, to ja muszę wejść za ten parawan i się przebrać.